Dzień dobry.
Dzień dobry. Może się Pani przedstawić krótko, powiedzieć, czym się Pani zajmuje, zajmowała?
Mam na imię Grażyna. Pracowałam, w tej chwili jestem emerytką od 7 lat. I pracowałam zawsze umysłowo. Przez 35 lat pracowałam umysłowo. Później jak te zakłady zaczęły się kończyć, no to różne wtedy prace podejmowałam.
Mhm. I jak sobie Pani radzi na co dzień, jeśli chodzi o takie sprawy technologiczne, umysłowe, to myślę, że tutaj to nie sprawia Pani żadnej trudności, ale czy są jakieś sprawy życia codziennego, w których potrzebowałaby Pani wsparcia?
No są. Z umysłowymi sprawami to nie mam problemu, dlatego że pracowałam już przy komputerach wcześniej i nie jest mi obce właśnie działanie w internecie i we wszystkich opcjach. Natomiast no, wiek już robi swoje, niestety. Dwa nadgarstki miałam w gipsach, więc mam słabe te nadgarstki. Poza tym doskwierają już kolana, ponieważ mieszkam na czwartym piętrze i przez tyle lat, jak się wnosi te ciężary, no to musi już coś dokuczać, prawda? Także w tym wypadku no, potrzebuję pomocy jakiejś zakupowej, prawda? I właśnie przez Waszą aplikację z niej skorzystałam.
No właśnie, Pani już zdobyła się na to, zgodziła się Pani zaprosić osobę, która może Pani pomóc. I czy nie bała się Pani wpuścić obcego człowieka do siebie do domu?
Powiem, że nie, dlatego że ja jestem taką osobą ufną, pod tym względem, że ja już korzystałam z aplikacji BlaBlaCar, gdzie jeździłam do sanatorium z obcymi osobami i to mnie jakoś tak ośmieliło. A poza tym to w każdej aplikacji dana osoba, która chce pomóc, jest weryfikowana, jest sprawdzana przez Was i to wiedziałam, że jest osoba sprawdzana, wiedziałam, że mogę na taką osobę liczyć i że Wy nad tym pieczę również trzymacie, dlatego się pokusiłam.
Tak, no to jest rzeczywiście prawda, rzeczywiście każdą z osób weryfikujemy. A czy ze swojej strony nie bała się Pani o to właśnie podawanie danych? Nie bała się Pani, co tam dalej będzie się z nimi działo?
Powiem, że tak, dowiedziałam się, że Moje dane osoba, którą wybiorę, aby mi pomagała, otrzymuje dopiero wtedy, kiedy ją zaakceptuję i kiedy ona zaakceptuje mnie. To wtedy ta osoba otrzymuje moje dane i ja również jej telefon, bo musimy się porozumieć i ta osoba musi wiedzieć, gdzie mieszkam, żeby mi zakupy przynieść, prawda? Także wiedziałam, że to jest dopiero ujawniane w chwili, kiedy zawieram z taką osobą tą usługę.
No i jak odbyła się ta usługa? Czy wszystko przebiegło tak, jak Pani sobie wyobrażała?
Oj, nawet nie wyobrażałam sobie, że to tak wspaniale pójdzie. No, wybrałam panią Lidię, która miała zdjęcie i najbliżej nie mieszkała, ponieważ lista osób była i można było tam to zweryfikować. No, powiem, że jak kliknęłam na panią Lidię, to jeszcze ukazało mi się, kim ta osoba jest, bo każda osoba tam rejestrująca się musi coś tam o sobie napisać, więc spodobało mi się to, co tam wyczytałam. No i mówię, pomyślałam sobie, że to jest chyba najwłaściwsza osoba. I byłam później w szoku, jak ta osoba rozumie seniorów. Dlatego, że zaraz dostałam wiadomość, że podejmuję się tej pracy i ponieważ podałam we wiadomości ja, że zakupy zrobimy w dwóch miejscach, na rynku i w sklepie spożywczym, to oczekiwałabym jakiś z rynku listy tych, prawda, artykułów, które ja tam chcę kupić i z cenami. To pani była aż tak drobiazgowa i tak naprawdę, że zaproponowała, że ona da telefon temu panu. Chyba zorientowała się, że mnie chodzi bardzo, bardzo o ceny i chyba chciała, może myślała, że ja chcę sprawdzić jej uczciwość, ale ja broń Boże. I mówi, że ona da telefon temu sprzedawcy, żeby mi podał te ceny. Ja mówię, nie, aż tak to ja nie potrzebuję. Ja potrzebuję po prostu tylko ogólnie listę. Ona mówi, nie ma sprawy, to tą listę ona mi zrobi zdjęcie i własnoręczną tą listę przyślę. Natomiast drugie zdjęcie dostałam paragon. Oczekiwałam, żeby to przyszło wcześniej, żebym mogła się przygotować i pieniążki przygotować. No i tak zrobiłam, ponieważ już dostałam wcześniej, to więc mogłam to zrobić. I jak otrzymałam, pani Lidia w tym czasie cały czas mnie informowała. Jak była na rynku, to informowała mnie, czy chcę jabłuszka mniejsze, czy większe, żebym zdecydowała. Czy Czy decyduje się na torebki zakupowe? No pewnie, no bo przecież w czymś musi przynieść te artykuły, prawda? No więc i cenę tych torebek podała. Także wszystko tak, kurczę, że aż no, byłam w szoku. No i informowała mnie, że już na rynku zakupy zrobiła, że jest w sklepie spożywczym. Jeszcze mówi, jest jakaś promocja na masełko, może pani chce to masełko albo to. No, naprawdę było to sympatyczne. No i przywiozła mi zakupy. Oczywiście wniosła na czwarte piętro i mówię tak, a nie duża, drobna dziewczynka zasapała się. <laughs> Tak sobie pomyślałam. Ale mówię, przecież jest sportmenką <laughs> to chyba to już ma opanowane. No i zakupy zostały zrealizowane. Pani Lidia kliknęła, że zrealizowane. Ja też również w swoim telefonie, że zrealizowane. No i oczywiście nie omieszkałam zaraz pani Lidii wystawić ocenę. Oczywiście z dopiskiem, że nie spodziewałam się tak wspaniałej osoby, tak komunikatywnej i tak naprawdę szczegółowej w tych, prawda, sprawach zakupowych. I tak znającej właśnie seniorów, że może być czasami coś, prawda, coś niejasnego i senior potrzebuje tego wyjaśnienia. Dokładnie mi napisała, o której godzinie będzie. Oczywiście była jeszcze przed czasem. Także wszystko było tak fantastycznie, że ja jestem zadowolona, super.
I doskonale Pani, jak i Pani opiekun, Pani Lidia, obie Panie przeszły przez ten proces po prostu wzorcowo.